Nie ruszaj się, kurwa, bo nie trafię w rękę.
A, bo ty rękę ucinasz, nie?
Oj, oj, oj.
O, skurwysyn.
To nie trafili mnie.
O kurwa, padam chyba. Puść mnie, skurwysynie, nie! Nie, kurwa, pomocy,
Ale cię mogę leczyć chyba. O kur...
A, a, kurwa, strzelaj, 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 kurwa.
Nie ma jej dużo.
Może i był Ukraińcem, ale był
Ale był swoim Ukraińcem przynajmniej.
taki do... Był swoim Ukraińcem. Może i nas okradał, ale z gracją. Na pewno nasze zapasy w jedzeniu się ucieszą, że go nie ma, ale szkoda chłopa, tak czy siak. Niech mu, niech mu ziemia lekko będzie i portfele, kurwa, łatwe do skrad- skradnięcia.
Czuję tylko po to, kurwa.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Co ty, co ty sobie wyobrażasz?
Jak włączy, to wypierdoli korbę.
Co ty potrzebujesz?
Pa, palancie, <laughs> gdzie masz tę mapę drugą? Co przed autem leżały, podniosły się?
No.
No to mi je oddaj.
Ja się... Spierdalaj, moja. Nie czekaj. Ma... <laughs> Dobra, mapę Riverside ci oddaję. A druga tam dalej leży, bo wziąłem tylko Riverside.
Wszystkie. A masz coś jeszcze, może jakieś mapy?
Jakieś mapy? Eee... Nie, mam tylko szlugi. Będę musiał akumulator też wyłączyć. Nie.
Ty, to jest w Rosewood.
Ale co?
Zostawiłem tu trochę sprzętu na ewakuację.
O, zajebiście. Ale dlaczego chyba się bawię w tego?
Ja chyba mam ten dom.
Bawię się w mechanika Maćka, kurwa.
Yy. Czekaj, tu będzie Fire Station. W takim razie. Tutaj jest ten bank. Tu, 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 tu. Dobra. To jest ten dom Survivora. Gdy przyjdą, a przyjdą na pewno, weź tyle ile uniesiesz i ukryj się w lesie.
Właśnie, weź, weź...
Czyli jak będziemy w lewo uciekać, to jest...
Kurwa, pamiętam Mafia Empire ta gierka jak była, nie? Czy jakoś tak.
Tak.
Kurwa.
Nie można powiedzieć, że się grało, bo się nie grało, ale...
Nie grało, w sensie ja grałem, a na tych takich kontach, co po dniu znikały. Dobra, czekaj, teraz stuprocentowy bug w tego. Popompuję.
Masz sto procent na to, że dostaniesz maczetę.
Ale tak mnie wkurwia, że nie pokazuje na przykład zbiornik paliwa, że ten, że jest ciężarowy albo coś. Tylko pokazuje zbiornik paliwa i zwykły i chuj. I, i mi się wydaje, że może działać, ale chuj mi w dupę.
Mąka mogę zjeść?
Nie mogę.
Nie polecam.
Tragedia. Ziemniaki.
A ja muszę iść coś ojebać. Bierzemy tego pick-upa, czy... Odpowiesz mi?
Kurwa.
Można tego pick-upa wziąć.
<laughs> No to dobra, to będę musiał go podtankować. I muszę opierdolić dwie puszki.
On jest w dobrym stanie, nie?
Znaczy, o, ho, ho. Jako tako.
Jak nie będziemy uderzać, to dojedziemy wszędzie.
W sensie nie, bardziej chodzi o to, ogólny stan jest dobry, ale na przykład stan hamulców, stan zawieszenia jest taki trochę średni.
Zmęczony, nie? Właśnie, bo ty nie miałeś nagrane żadnej śmierci, nie?
Nie, ogólnie to siema, dwie nowe postacie. Michała postać zdechła w lesie, bo się rozjebaliśmy autem na drzewie.
Obie poprzednie.
Moją wtepało, moją wtepało w środek hordy, bo serwer się zlagował.
Wyciągnęli mnie pod szybę.
To jest najlepsze.
O co, o co chodzi z odwiąż bandanę? <laughs> Patrz jak wygląda.
<coughs> Ty, gangster, o, ty kurwa.
Teraz jestem, <laughs> jestem mechanik.
Dobra, chuj, jedziemy jako tako. Na słowo Boże to auto działa, więc...
Podkład pod makijaż. Perfumy, kurde.
Ty czekaj, bo sobie mogę z tym mordę pomalować.
Fajne.
Czekaj sekundę. He. He. He, pana mnie. <laughs>
Ty, dobra, Naruto, jedziemy?
Czekaj, czekaj. Czekaj. O!
Ty, serio możesz się tak malować? Dawaj ten podkład. O kurde, bransoletka przyjaźni. Ej, wiesz, że nie wyczyściliśmy tego Court of Justice, jest tak blisko naszego domu, czy
<coughs> Wiem. Ale to kiedy indziej.
Hopie!
No strzała, kurwa.
Dwa one-tapy.
Kurwa mazie, nawet nie zdążę go uderzyć, a ty już go dwa razy jebniesz. Oni po strzale padają, co się kurwa dzieje?
Hopie!
Szlugi tu mogą być.
W tanku.
Chuja tu jest. <clears throat> Już widzę, co robi. Czekaj, napełnię sobie tego. Wszystkie butelki. Kurwa mać, mogę wszystko umyć nawet. Tyle czasu minęło, człowieku. Wszystko myję, kurwa.
Wszystko?
No, jest na tyle.
Dobra.
Ale wiem, że...
Na dwóch na pewno nie jest, ale...
Znaczy no, ale... Wiem, że trzeba takie coś do domu przynieść, by się opłacało.
Zawsze coś.
A...
Mamy takie coś w domu.
A, a, a można tę butelkę jakby, która tam jest u góry, wyjąć i ją na przykład, nie wiem, postawić na tym?
Właśnie bardzo, bardzo mnie to ciekawi, nie?
Na dworze?
Bo możemy po prostu zwyczajnie do wiadra łapać tę wodę, ale przygotowaną wodę wlewać do tego, tylko że ja nie widziałem takiej opcji.
Kurwa, ten co się tłucze, bo to drugie piętro się ktoś tam kurwa tłucze.
A tam grube drzwi to on trochę ponawala.
To są te pancerne chyba.
Mhm.
On tam pewnie siedzi kurwa od początku, jak tu przyjechaliśmy i napierdala.
Bo usłyszał auto chłopie miesiąc temu.
Kurwa, wreszcie czysty. Prawie. Dobra, dawaj dalej. Okej, latarę sobie odpalę.
Tu czysto, ale jesteśmy blisko.
Ty w szafce kurwa się schował chyba.
Szykuj się, szykuj się, te drzwi.
A te.
O, więcej wody. Opie, kolejny zbiornik z wodą, pełny jeszcze w dodatku. Nawet nie muszę nic czyścić, człowieku. Nie no, są płatki śniadaniowe, to ja płatki opierdolę, to będziesz miał równowartość.
Tak, myślałem, że takie suche, że albo ci da tego pragnienie, albo przygnębienie, ale to luks.
Nie no, bo ogólnie niektórzy jedzą właśnie płatki owsiane jako te, jako przekąskę na sucho.
Ale ja nie wziąłem sobie traita psychopata.
<laughs> Dobry, dobry argument. <clears throat> Co to jest? Zszywacz Radio Volutech. Walutech. O.
O, walu!
Walu. Zapałki, szlugi,
Masz płatki owsiane do miski.
zapalniczka, witamin nie potrzebujemy. Co one takie prędkie? Coś mi się nie podoba to, że one tak za...
Nie masz szans, chłopie, się bić z nimi. Mogę wziąć, ale nigdy tutaj na Zomboidzie nie zlutowaliśmy żadnych tych yy, spożywczaków. Jestem w spożywczaku właśnie, tu jest tyle jedzenia.
O kurwa. A, dobra, widać, mamy różne priorytety. Ja poszedłem po jakieś farby, nie farby, jakieś gówna.
No ironicznie, to jest dużo jedzenia, a mało...
Ty, siema, tu jest przejście do spożywczaka. Jesteśmy kurwa głupi po prostu. Torciki czekoladowe. Kurwa.
Kluczyk do auta tutaj jakiś jest.
Rurki z kremem. Jeszcze jak, ben, jak będą pryncypałki, to będzie zajebiście.
Tam zgniły jogurt jakbyś chciał.
<laughs> Po chuj mi zgniły jogurt. <laughs>
No to jest trochę dziwne. Komuś może zjadł. Ej, bo to są zombie, nie wiem, czy nie chcesz tutaj się przejść ze mną.
No to dawaj, bo ja właśnie też szukałem, kto napierdala.
Bo coś walą. Ja już jednego z tego oponenta znalazłem. Uważaj, bo on może być tak za rogiem, tak jak ten.
O kurwa!